Coinsy na każdą platformę, płatność SMS, PaySafeCard oraz przelewem, a także 7% coinsów więcej z hasłem lachu. Zapraszam na fifacoins.pl, link w opisie. Siemanko, zanim zaczniemy ten kolejny odcinek z FIFA, mam dla was konkurs. Wystarczy zrobić trzy rzeczy: subskrybować ten kanał, dać łapkę w górę pod tym filmem i napisać komentarz. Spośród osób, które napiszą komentarze, rozlosuję jedną osobę, która dostanie 20 euro do wykorzystania na G2A, także zapraszam do zabawy, zgłaszajcie się, wybiorę oczywiście jedną osobę. Trzymajcie się, do następnego i miłego oglądania. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, kolejny draft przed nami, następny challenge i to jest odcinek już numer 30, zobaczcie, 30 odcinków przeróżnych draftów już trafiło na mój kanał podczas tej FIFA i to naprawdę mnie cieszy, bo ja będę wrzucał dalej te drafty, dalej będziemy bawili się tym trybem, bo słuchajcie, składami BBVA czy składami BPL, Messi, Ronaldo i tak dalej gra każdy i gram nimi też ciągle na live'ach, więc na YouTubie bardziej bawię się tymi składami, w przeróżny sposób je buduję, odkrywam nowe fajne formacje, nowe gwiazdy, nowe style gry, może nowe gwiazdy to niekoniecznie, bo to jest draft, tutaj jednak zawsze są praktycznie ci sami, ale nowe sposoby wyborów i to mnie bardzo cieszy. Dzisiaj na 30 odcinek miał być troszkę inny draft, nie taki jak właśnie będziecie teraz oglądać, no ale niestety muszę poczekać jeszcze aż wyzdrowieję, także dowiecie się niedługo co i jak, mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Dzisiaj bardzo prosta zasada, robimy draft najwyższych, ale żeby było troszkę ciekawiej, postanowiłem dzisiaj grać tylko i wyłącznie na wrzutki. Pamiętacie, jak w FIFA 14 ludzie narzekali na wrzutki? To była po prostu zmora. Ludzie wrzucali, wrzucali i inni tylko strzelali z tych główek. Ja nie potrafiłem nigdy grać na wrzutki, nigdy nie potrafię grać takim schematem, że biegam do boku i robię od razu dośrodkowanie i strzelam z baniaczka. Pewnie rzadko widzicie też takie bramki w moim wykonaniu, jeśli mnie oglądacie, więc dla mnie to będzie też coś nowego. Dzisiaj spróbujemy właśnie pograć w taki sposób. No i od 30 odcinka chciałem wam też ogłosić, że przeskakujemy na wyższy level. Ja będę starał się robić troszkę ciekawsze drafty, żebyście też nie mieli nudy, dwa razy w tygodniu oczywiście. I teraz wskakujemy na 13 tysięcy łapek w górę, także od 13 tysięcy lajków będzie kolejny odcinek, więc mam nadzieję, że się postaracie i pod tym odcinkiem wbijecie te lajki. A ja już bez zbędnego owijania w bawełnę po prostu przejdę do wyboru formacji. Wszystko wam wyjaśniłem i powiem wam, że chętnie zagrałbym dzisiaj formacją 4-1-2-1-2, ponieważ tutaj fajnie będzie można dośrodkowywać ze skrzydełek i wrzucać na moich dwóch napastników. Musiałem jeszcze szybko zmienić na język polski, ponieważ będzie mi łatwiej sprawdzać, kto jest najwyższy. Zobaczmy, 188 cm ma Daniel Sturridge, więc to on jest moim pierwszym wyborem. No proszę, mamy tutaj Dziubę, który ma 194 cm wzrostu. I tak jest niższy ode mnie, ale bierzemy go do składu. To mi się podoba, ponieważ na SPO wybierzemy sobie Müllera, który jest zdecydowanie najwyższy, tutaj 186 cm wzrostu, a ja bardzo lubię grać Müllerem na SPO, te jego longshoty są niesamowite. Do tego dodajemy sobie Sandro, który ma 180 cm wzrostu na lewą stronę, 183 cm i najwyższy ze stawki Gareth Bale. Tutaj zdecydowanie Pereira zdeklasował 188 cm.
Na lewą stronę powędruje Siqueira, który ma 183, tak, dobrze mówiłem. Zobaczcie, no zgranie mam niesamowite w tym składzie póki co. Najwyższy z tych piątki obrońców, która mi się pokazała, jest Amaya. 44 tempa, ale 192 cm wzrostu. Tutaj nawet fajnie się składa, ponieważ Piqué jest najwyższy, 193 cm i będzie fajne zgranie pomiędzy nimi. Nie wierzę w to, nie wierzę w tego trolla, 184 cm, Alvaro Arbeloa. No i tutaj zrobiło się ciekawiej. Butland ma 196 cm oraz Farman. Mojego wzrostu są panowie, także zastanawiam się teraz, kogo by tu wybrać, Butland czy Farman. Wiecie co, ja wolę Butlanda i raczej jego też sobie wybiorę. Record Breaker Petr Czech, który jest najwyższy, ma 196 cm wzrostu i to on będzie moim kolejnym wyborem. Z tych lewych obrońców Gulam, 188 cm. Nawet ma dobre tempo jak na taki wzrost. Na prawą obronę jako rezerwowy będzie Lopez, 182 cm wzrostu, najwięcej z tej stawki. No to mamy fajnego zawodnika na SPD i Borra, 195 cm wzrostu. Tutaj najwięcej ma Neustadter, który ma 190 równe, także jego też sobie wybieram. Tutaj dwóch zawodników ma tyle samo wzrostu. Firmino 181 oraz Candreva również 181, ale ja wybieram sobie Firmino. Do tego niestety Jackson Martinez 185 cm wzrostu. No i mamy środkowego obrońcę Tonelliego, który ma 183 cm, ale zobaczcie tego Bakambu, tak bardzo chciałbym nim pograć. On tutaj ma jeszcze 4 słabsze nogi i 3 sztuczek, a czy jemu w karierze się czasem to nie zmieniło? Albo mi się wydaje, no nie wiem, mogę się mylić, jeśli tak, to mnie poprawcie od razu, ale Tonelliego tu muszę wybrać. Środkowy pomocnik ofensywny Meyer, który ma 196 cm wzrostu i niesamowite work rate'y, niska, niska. Kolejnym moim wyborem będzie Arnautowicz, który ma 192 cm, jest najwyższy z tych pięciu zawodników. Już myślałem, że będę mógł wybrać Royce'a, ale niestety Van der Wiel ma o 1 cm więcej od niego, więc to Van der Wiel wędruje do mojego składu i został ostatni zawodnik. Zobaczmy, kto to będzie, kto tutaj jest najwyższy. 193 Collins, środkowy obrońca. No i wybieramy w takim razie Collinsa. No dobra, powiem wam, że w składzie niewiele będę zmieniał, bo jednak potrzebuję dwóch zawodników jak najwyższych tutaj na ataku. Mógłbym niby zmienić tego Dziubę i dać w jego miejsce na przykład Meyera, a tutaj dać Müllera, ale na Müllera longshota i tak nie mogę liczyć, więc wolę jednak mieć tutaj Firmino, a w tym miejscu zamiast Meyera wolę mieć troszkę szybszego Dziubę, więc jak coś zrobię sobie zmiany w drugiej połowie, idę szukać mojego pierwszego rywala. No i zobaczmy na skład mojego pierwszego rywala. What? 89 grania, ma 3 karty toty, do tego Messi, prawie toty, bo to jest Messi Hero. Zobaczcie, jaki skład oskubany, ale Mandanda bez zgrania. To jest to, co zauważyłem i to mi się może przydać.
Powiem wam, że to będzie mega trudne, ja nie będę w stanie biegać cały mecz i tylko wrzucać, no ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aj, pierwsza akcja nieudana. No zobaczmy, będzie pierwsza okazja do wrzutki, zablokowany niestety. Oj, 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 może być bramka na 1-0, pięknie, Petr Czech. O, liczę na bramkę teraz, zobaczcie, jakie ładne, tak chciałbym powiedzieć, ładne podanie, no ale to było naprawdę bardzo słabe dośrodkowanie. Teraz znowu muszę szukać okazji, żeby tutaj dośrodkować, tylko nie z Dzubą. Naprawdę ciężko mi się tak gra, no aj, spróbuję, ale to są challenge, to mi się właśnie podoba w tym. Zobaczmy, Dzuba dośrodkowanie, taki centrostrzał, bardziej z ekstraklasy. Patrzcie, ile ma miejsca Bale, Gareth Bale, wrzutka. Aj, no nie, dlaczego to nie siadło? Byłaby piękna bramka po główeczce, no i byłoby 1-0 dla mnie. No nie, 1-0, przegrywam, 36 minuta spotkania. Szkoda, naprawdę szkoda, bo przed chwilą miałem okazję, żeby trafić bramkę na 1-0, a teraz niestety to ja przegrywam 0-1 i zobaczmy, wrzutka. I tutaj mamy właśnie główkę nieudaną, do piłki dopadł jeszcze Karim Benzema. No i potem już Petr Czech był bez szans. No Sandro, dorzuć to w końcu dobrze. No nie dam rady, naprawdę próbuję. Jeszcze raz, Gareth Bale, może to by się uda. Gareth Bale, oczywiście on na lewą nogę musi zejść, Bale. Do środku i ładnie i strzel to! Tak jest! 1-1! <laughs> Udało się! Nie wiem, która to jest moja bramka z główki w tej Fifie po dośrodkowaniu, ale myślę, że może z 5 takich strzeliłem w tej Fifie. Myślę, że nie więcej, także to mnie tym bardziej cieszy. Nie podoba mi się ten stały fragment gry. Zobaczmy, co zrobi Cristiano Ronaldo. Chyba to będzie rozegranie. Co to było? Co on chciał zrobić? Po ziemi z takiej... Wow, dobrze, że bramki nie straciłem, ale jak on to chciał rozegrać? Nie mam pojęcia. No dobra, mała zmiana. Wpuściłem sobie Meyera. Zobaczymy, czy Meyerowi może uda się coś strzelić z baniaka. Nie wiem w sumie, jakie on ma statystyki główek na Futheadzie. Dopiero sobie to sprawdzę po nagrywaniu, ale jestem ciekaw. No zobaczmy, może teraz się uda. Będzie dośrodkowanie, ale zbyt głębokie. Bramkarz to bez problemu złapał. Jeszcze jedna wrzutka i znowu, znowu zbyt głęboko. Ja to muszę jakoś inaczej wrzucać. W sumie to jest dobry, dobry challenge dla mnie, bo nauczę się troszkę może dośrodkowywać, przynajmniej w tej Fifie. Bale, ładna wrzutka tak z zewnętrzną częścią stopy, ale znowu bramkarz łapie to bez trudu. Nie wiem, jak ja to mam właśnie dorzucać tak, żeby bramkarz tak mnie złapał. Chyba na długi słupek muszę spróbować, bo wiem, że to było OP na początku FIFA. Dobra, spróbujmy coś takiego. Nie wiem, czy to był słupek, czy mi się wydaje, czy on to w ziemię jednak uderzył. No nie mam pojęcia, ale szkoda, naprawdę szkoda. 74 minuta, mogło być 2-1 dla mnie.
Jeszcze jedna próba dośrodkowania, może tym razem się uda. Nie, jednak obrońca środkowy był lepszy w tym pojedynku główkowym. Żebym tylko nie stracił bramki w 90 minucie. Naprawdę oddałem chyba jeden celny strzał i to była ta główka. Nic na razie nie wychodzi poza tym. Zobaczmy jeszcze tutaj. Aj, próbowałem Bale'em się przedrzeć, żeby znowu dośrodkować. No, zobaczcie teraz. To może być... Tak jest! 83 minuta, bramka 2-1. Druga główka weszła i zobaczcie, Gareth Bale pięknie się zatrzymał, dośrodkował na długi słupek, właśnie tak jak mówiłem. I Dziuba strzela swoją pierwszą bramkę w tym meczu i prowadzimy 2-1. Nie, nie, tylko nie teraz, proszę. Jest, nie wpadła. Jeszcze był spalony? Był spalony czy nie? Tak, był spalony na szczęście. No i mamy koniec spotkania, udało się wygrać pierwszy mecz i to mnie cieszy, ponieważ naprawdę nie spodziewałem się, że grając na główki ugram cokolwiek. Jedna bramka Dziuby, jedna bramka Sturridge'a. Idziemy szukać mojego drugiego rywala. Nie wierzę, że to mówię, ale wygrałem grając na główki. No i zobaczmy sobie skład mojego drugiego przeciwnika, tym razem Fanta Ibra na ataku 94 overall. Ta karta wygląda naprawdę niesamowicie, nawet już Pace'a ma dobrego na karcie właśnie tej 94 Ibra. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądał jego TOTS. Mamy też Di Marię, mamy jedną kartę Toty. No taki składzik jak na draft to przeciętny. Zobaczymy, jak koleś będzie grał. Także znowu pora na główki. No, zobaczmy, pierwsza próba dośrodkowania. Aj, nieudana. Sturridge, wrzutka na długi słupek i z główki. Aj, Dziuba. Dobra, tutaj z tego zdrożnego trzeba dośrodkowywać już normalnie pikę. I bramkarz to łapie. Powiem wam, że mam trochę chyba przerąbane. Ibra biegnie z kontrą, Zlatan Ibra. Nie trafił tego. Ale piękne przejęcie Alvaro Arbeloa, dośrodkowanie na długi słupek. Dziuba! 1-0, 13 minuta spotkania, asysta. Nie wierzę, że w to mówię. Alvaro Arbeloa. No, zaliczymy to czy nie? Ja już myślałem, że to nie wpadnie. Gareth Bale, udało się podać tą piłkę jeszcze górą. Mamy 2-0, kolejna główka w wykonaniu tym razem Firmino. Zobaczcie, to nie wiedziałem, co zrobić, jak to rozwiązać, więc podrzuciłem piłeczkę. No i do pustaka mamy 2-0. Będzie jeszcze jedno dośrodkowanie. Daniel Sturridge nie doskoczył do tego. Patrzcie, ile ma miejsca Bale, tylko problem jest taki, że on prawą nogą nie dośrodkuje dobrze, no właśnie. Widzieliście, ta prawa noga Bale'a to jest bardziej do wysiadania z tramwaju niż do wrzutek w pole karne. Oj, może być bramka kontaktowa Cristiano Ronaldo. Nie strzel mi tego Zlatan. Jest! Udało się jakimś cudem to obronić, mamy rzut rożny. No, może się uda dośrodkowanie. Oj, to było zbyt, zbyt głębokie jednak. Ciężko to było strzelić z takiego ostrego kąta. Koniec pierwszej połowy. Póki co 2-0. Ja nie wierzę w to, co widzę po prostu. Wygrywam grając wrzutkami i oddałem jedynie 3 celne strzały na bramkę. Powiem wam, że Sandro chyba nie jest najlepszy w dośrodkowaniach, ale teraz było groźnie. Mogło być 3-0.
No nie, to będzie bramka pewnie. Angel Di Maria, zobaczmy jeszcze, może się... Petr Czech, jaka interwencja, szkoda. Mamy 2-1, 58 minuta spotkania, ale to, co zrobił Petr Czech w tym momencie, było naprawdę niesamowite. Cofnijcie sobie, zobaczcie jeszcze, jak on tam pofrunął, no ale do pustej bramki już dobitki nie miał szans obronić. Mamy bramkę kontaktową. No i zaczyna się robić gorąco w tym meczu. Muszę strzelić trzecią bramkę, byłoby spoko i udałoby się uspokoić troszkę grę wtedy. No nie! Kilka minut później mamy rzut karny. Co się dzieje? Dobra, tam strzelaj, tam. Tam. Nie, jednak nie. To tutaj. <laughs> Pięknie karny obroniony. Jakbyś to tak Sturridge ładnie wrzucił, a Dziuba to wykończył właśnie w ten sposób, to byłoby 3-1 i właśnie też jest 3-1. Kolejne dośrodkowanie, kolejna główka i mamy trzecią bramkę. Jeszcze jedno dośrodkowanie i jeszcze jedna bramka. Co robi Dziuba z tej główki? <laughs> 4-1. On jest niesamowity. No i mamy koniec meczu, drugi mecz wygrany po dośrodkowaniach, po bramkach z główki. Ja dalej nie wierzę w to, co się dzieje, ponieważ ja tak nigdy nie potrafiłem grać i nigdy też nie grałem, nawet nie próbowałem. Zobaczcie na to, Dziuba, 3 strzały, 3 bramki. Nie mam pytań. No i mamy naszego przeciwnika w półfinale, zobaczmy, jaki masz skład. Oj, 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 ładnie mu się to udało połączyć, 95 zgrania. Zobaczcie, jakich fajnych zawodników ma, tutaj nie widzę w ogóle słabych punktów. Wiadomo do tego, że to jest draft i tutaj zgranie nie do końca działa tak, jak działać powinno, więc na to nie patrzcie, że niektórzy mają na przykład mało zgrania lub mają jakieś tam czerwone połączenia, tylko naprawdę ma fajne karty i jeśli będzie dobrze grał, to to może być ciężkie spotkanie, tym bardziej, że gram jedynie na główki. No nie, nie mówcie, że to jest rzut karny. Przepychałem się z nim bark w bark, w ogóle nie naciskałem nic. I koleś jeszcze teraz, czekajcie, zobaczmy, czy to zadziała. Aj, prawie, prawie, prawie wyczułem go. Szkoda, naprawdę szkoda, bo uderzył karnego tak jak chciałem. Tylko że w górny róg. No i niestety to było nie do obrony. Zobaczmy, dobre dośrodkowanie, ale bramkarz to wypiąstkował. Tutaj jeszcze będzie wrzutka z drugiej strony. Co to było w ogóle? Co oni tutaj robią? Dlaczego takie dośrodkowania latają? Co tu się... Patrzcie na to! <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Czyżby było 2-0? Zobaczmy. No, niestety, do pustej bramki wysunął 2-0. Koleś jest dobry, ma fajny skład, to trzeba mu przyznać, a ja jestem troszkę ograniczony, jeśli chodzi o rozgrywanie piłki, bo ciągle do boku i ciągle dośrodkowania, jeśli ktoś potrafi chociaż troszkę wywnioskować, że jeśli koleś biega cały czas po skrzydłach i dośrodkowuje, to trzeba mu blokować te skrzydła, No to tak naprawdę odcina mi wszystkie możliwości rozgrywania akcji w tym momencie i dlatego będzie mi ciężko. Tamci przeciwnicy, z którymi grałem przedtem, oni nie potrafili zablokować tych skrzydeł. Póki co jemu to się udaje, jest 22 minuta, może uda mi się jakieś dośrodkowanie tam jeszcze przepuścić, ale zobaczymy. No patrzcie, wszystko mi tu odbiera. Dobrze gra w obronie, to trzeba mu przyznać, ale o! Czyżby błąd? No i oczywiście słabe dośrodkowanie, bo Bale'em trzeba z lewej nogi. No, zobaczmy, czy będzie bramka kolejna. Tak jest, 2-1 Dziuba. Nie wiem, jakim cudem on to trafił, nie wiem, jakim cudem to dośrodkowanie tam dotarło do niego. Ale mamy 2-1. Zobaczcie raz jeszcze, tutaj Gareth Bale ładnie to w końcu zrobił. Dośrodkowo na długi słupek, a Dziuba tam sobie dzisiaj tylko stoi i... No nie, tylko nie trzecia bramka. Obroń to proszę, Petr Czech niestety nie obronił. 3-1 to jest jego kolejny gol i tuż przed przerwą tracę bramkę Sergio Kun Aguero, strzelcem kolejnego gola dla mojego rywala. No dobra, zrobiłem potrójną zmianę na początku drugiej połowy spotkania. No jestem ciekaw, czy to przyniesie jakieś efekty. Pięknie Gareth Bale go tutaj objechał. Bale, zejście na lewą nogę, Bale, ale zobaczcie, jak przepychany. No, może teraz dośrodkowanie na długi słupek i znowu obrońca był lepszy. Teraz jeszcze raz Gareth Bale. Przepychany i to nie było faulu, tak jest, rzut wolny i to jest dobra okazja, żeby strzelić stałego fragmentu gry. Zobaczmy, Bale delikatnie, to musi być bardzo delikatnie, że bramkarz właśnie. No tak, nie chciałem, tak zrobił. A może teraz Meyer, tylko komu on to wrzuci? Meyer na Dziubę, Dziuba! Niestety nie wyszło. Zobaczcie. No nie, nie tak miała wyglądać ta bramka. Niby po wrzutce, niby nie. Chciałem podrzucić tą piłkę jeszcze, ale to raczej wrzutka nie była. Mamy 2-3, nie wiem, ocencie sami. Ta piłka była tutaj podrzucona, ale Müller uderzył ją gdzieś tak z woleja jeszcze za siebie. Nie wyszło to tak jak chciałem. Może teraz, może teraz. No i patrzcie, znowu to przyjął. Ja nie chciałem, żeby to przyjmował, tylko żeby uderzył normalnie z główki. I mamy 3-3. Nie wiem, czy te bramki powinny być zaliczone, czy nie. Tak się zastanawiam właśnie. No nie mówcie, że mi w 90 minucie to wpakuje. Nie, nie, nie! 90 minuta spotkania. Doliczony czas gry już nawet. No patrzcie na to. Próbowałem podejść, jakoś zablokować. Myślałem, że będzie podawał do Aguero, a wykończył to sam. No i niestety mamy bramkę, jeszcze sobie na koniec chciałem uderzyć gdzieś tak z połowy. Koniec meczu. 90 minuta spotkania, ale w sumie to może i dobrze, bo nie wiem, czy te bramki to jednak były po dośrodkowaniach, więc nie będzie problemu, czy powinny być uznane, czy nie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Otworzymy jeszcze paczki na koniec. Dziuba strzelił dwie bramki, ale Dziuba w tym odcinku był niesamowity. No i odpadam w półfinale, niestety, po bramce straconej w 90 minucie spotkania, ale wydaje mi się, że może to i lepiej, bo rzeczywiście te bramki, tak jak powiedziałem, nie były chyba z dośrodkowań, więc może nie powinienem był ich uznawać. Tak wygląda moja pierwsza paczka, no niezbyt fajnie.
Zobaczmy, co będzie w drugiej. Duża złota paczka. Co będzie w środku? Może coś ciekawego się kryje? I mamy bramkarza, którym jest niestety Guaita. I McGeady, który w tej FIFA jest bezużyteczny jak dla mnie. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby dobić 13 tysięcy lajków w górę, jeśli chcecie zobaczyć kolejny oczywiście challenge z draftu. Piszcie pod spodem jakieś propozycje następnych wyzwań w drafcie. Widzimy się kolejnym razem. Ci nowi, którzy jeszcze nie kliknęli subskrybuj, możecie to zrobić teraz. Dziękuję wam bardzo za to. Trzymajcie się, na razie i piona.